Cześć, tu Beata. Dziś mamy wtorek, 2 lipca. Czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to świat. Dzisiejszego dnia możemy odczuwać taki moment dopełnienia, taki moment zwieńczenia tego, nad czym pracowaliśmy już od jakiegoś czasu. To jest domknięcie się pewnego cyklu, dlatego że to jest ostatnia karta Wielkich Arkanów, więc taka cykliczność jest tutaj też naturalna. To jest koniec trudności, szczególnie jeżeli zmagaliśmy się z czymś od jakiegoś czasu. W takim bardziej negatywnym aspekcie ta karta będzie nam przypominała, że nawet z małych sukcesów należy się cieszyć, bo dla nas sukces to jest coś ogromnego, coś wielkiego i wtedy, kiedy to jest osiągnięte, możemy celebrować, a tak naprawdę nawet z małych sukcesów należy się cieszyć i je też trzeba doceniać i zauważać. Wówczas otwieramy się na wszystkie inne nowe zmiany, które w naszym życiu zachodzą i potrafimy się z tego cieszyć. Jeszcze w takim klasycznym znaczeniu ta karta również oznacza podróże i te bliższe, i te dalsze, więc jest okres wakacyjny, nic więc dziwnego. Natomiast ta cykliczność, to dopełnienie, ten moment domknięcia jest też takie znamienne. Dziś mamy nów, więc zastanówmy się nad tym, z czego tak naprawdę, co udało nam się zrealizować i osiągnąć i tak naprawdę zauważcie to, żeby nie pominąć nawet małych spraw, ponieważ one też są ważne. Całe nasze życie składa się z małych etapów. Więc taka radość z tego, co udało się osiągnąć, będzie również bardzo dobra. Mam nadzieję, że energia dzisiejszego dnia nam na to pozwoli. Pozdrawiam i do usłyszenia.